Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
W filmowym skrócie tygodnia powiemy między innymi o założeniach przyszłorocznego budżetu, akcji zima i wymianie taboru autobusowego przez miejskiego przewoźnika, a także o kolejnym kroku, który przybliża nas do budowy nowego szpitala. Miejski Zakład Komunikacji w Nysie ogłosił przetarg na zakup piętnastu nowych autobusów niskopodłogowych, zasilanych olejem napędowym z silnikiem spełniającym normy Euro sześć z silnikiem Diesla.
Udało nam się uzyskać dofinansowanie z projektu w ramach Krajowego Planu Odbudowy, z Centrum Linii Projektów Transportowych na zakup piętnastu autobusów i planujemy zakup tych autobusów w pierwszym i w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dlaczego w pierwszym i drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego? Dlatego, że w tej chwili terminy produkcji autobusów są od dwunastu do trzynastu miesięcy. My ogłosiliśmy postępowanie przetargowe, bo wartość przetargu jest bardzo duża i na, po tym postępowaniu, po rozstrzygnięciu, jeżeli nie będzie żadnych odwołań, sądzę, że będziemy już aplikować dalej. Dzielimy to na dwie tury, ponieważ finansowanie projektu jest takie, że my najpierw musimy wyłożyć środki, a później dopiero dostajemy zwrot tych środków.
Przetarg dostępny jest na platformie zakupowej, a czas na składanie ofert mija dziewiątego stycznia. W przyszłym roku przewoźnik planuje też zakup dwóch kolejnych autobusów elektrycznych, które w Nysie cieszą się dużym powodzeniem. dziewiętnastego grudnia na sesji Rady Miejskiej radni zajmą się przyszłorocznym budżetem gminy. Planowane dochody wyniosą trzysta dziewięćdziesiąt milionów, a wydatki blisko czterysta szesnaście milionów, w tym wydatki na administrację rządową w kwocie blisko dwudziestu pięciu milionów. Deficyt budżetu zostanie pokryty przychodami z zaciąganych kredytów i pożyczek. Budżet jest rekordowy, a wśród najważniejszych zaplanowanych inwestycji należy wymienić między innymi odwiert geotermalny, budowę trzech nowych budynków mieszkalnych wielorodzinnych na terenie dawnego F S D, a także rozbudowę i przebudowę drogi gminnej w ulicy Franciszkańskiej. Na to ostatnie zadanie gmina ma zaplanowane środki własne, ale stara się o finansowanie w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Przed nami nowy budżet. Najważniejsze jest to, aby jak najszybciej odbudować po powodzi to, co zostało zniszczone w mieniu komunalnym, czym przywrócić do normalnego funkcjonowania, tak jakie było przed, przed powodzią, naprawa dróg, budowa dróg, a poza tym wszystkie te plany inwestycyjne, które mieliśmy, chcemy zrealizować zgodnie z planem, czyli ruszy budowa osiedla na terenie po F S D, ruszymy z odwiertem geotermalnym, Będziemy remontować i budować coraz większą liczbę dróg, bo to też była jedna z naszych obietnic. Także sporo będzie się działo. Sytuacja budżetu jest dobra, jest stabilna, nie ma żadnego zagrożenia. To jest, myślę, dobra informacja w tych trudnych czasach. Natomiast najważniejsze jest to, aby odbudować zniszczenia, aby też wspierać mieszkańców, przedsiębiorców w tym, aby też doszli jak najszybciej do tego poziomu sprzed powodzi, bo te straty są ogromne. Jeszcze pewnie bardzo dużo czasu zajmie dochodzenie do normalności tej sprzed powodzi. No i kwestie bezpieczeństwa, które nie zależą w dużej mierze od nas, ale od Wód Polskich, bo też będziemy monitorować i pilnować tego, aby inwestycje i na rzece Biała Głuchołaska związane z budową zbiornika czy kanału ulgi były realizowane. To jest dla nas teraz rzecz najważniejsza. Na pewno będziemy w stałym kontakcie, będziemy oczekiwać, wymagać i żądać inwestycji, które zapewnią bezpieczeństwo wszystkim mieszkańcom naszej gminy.
Po powodzi odbudowana będzie ulica Powstańców Śląskich i Wyspiańskiego. Z kolei autopoprawki do budżetu zakładają między innymi pierwszy etap remontu dróg w Jędrzychowie, a także budowę chodnika w Radzikowicach. Sesja rozpocznie się o godzinie dwunastej trzydzieści, a obrady będzie można śledzić online.
Drodzy mieszkańcy Nysy, już od dwudziestego do dwudziestego drugiego grudnia odbędzie się wspaniały jarmark bożonarodzeniowy.
Zobacz, prezenty.
Wystawcy z całej Polski zadbają o prawdziwe bogactwo kulinarnych doznań. Spróbujecie pieczonych kasztanów, aromatycznych serów, świeżo wypiekanego chleba oraz miodów w najróżniejszych odmianach. Wpadnijcie też do chatki elfa fotografa.
Uśmiech.
Nie zabraknie stoisk z pamiątkami i rękodziełem oraz grzanego wina, które rozgrzeje serce nawet królowej śniegu. Dla dzieci przygotowałem niespodziankę specjalną. Czekoladowy domek pełen atrakcji. Będę w nim osobiście rozdawał prezenty, a moje elfy poprowadzą wspólne gry i zabawy oraz pomogą w przygotowaniu czekoladowych smakołyków. Na najmłodszych czekać będzie przejażdżka kolejką elektryczną oraz klimatyczna karuzela wenecka. Jeszcze raz zapraszam wszystkich. Widzimy się na rynku w Nysie od dwudziestego do dwudziestego drugiego grudnia. Wesołych świąt i do zobaczenia!
Starosta Nyski złożył wniosek do burmistrza Nysy i Rady Miejskiej o wpisanie w tak zwany plan odbudowy, budowę na terenach niezalewowych nowego gmachu szpitala i straży pożarnej.
Współpraca między samorządem gminnym powiatowym jest na poziomie niemalże doskonałym i, i tutaj nie będzie żadnych, żadnych, myślę, działań, które by miały cokolwiek opóźnić. To wszystko będzie, wszystkie ręce na pokład i działamy w jednym kierunku.
Starosta Nyski zapowiada, że nowa strażnica ma być gotowa w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, a nowy szpital w styczniu dwa tysiące dwudziestego ósmego roku.
W ten proces oczywiście muszą być zaangażowane również inne instytucje i tu też jakby nie mam obaw w tym zakresie. Jeżeli powstaną te inwestycje, powstanie nowy szpital, nowa strażnica, to nasi mieszkańcy powiatu nyskiego, zarówno gminy Nysa, będą mogli czuć się bezpiecznie.
W tej kwestii niezbędne jest dobre współdziałanie gminy i powiatu, a dzięki ustawie powodziowej dwa zero wprowadzonej przez rząd, przeprowadzenie procedury uchwalenia miejscowego planu znacznie się skróci.
Przeprowadzenie tej procedury wpisania do planu odbudowy i ustanowienie takiego planu odbudowy przez samorząd gminy kończy proces planowania przestrzennego. Są pewne jeszcze sprawy, które należy, należy wyjaśnić, zinterpretować, dointerpretować, bo ta ustawa jest świeża, ale myślę, że wspólnie temu podołamy. To jest niezwykle bardzo ważna rzecz, abyśmy ten plan odbudowy w kilka tygodni przygotowali, bo tak naprawdę Ministerstwo Zdrowia i Ministerstwo Spraw Wewnętrznych czeka, aby nam sfinansować to całe przedsięwzięcie.
Trzymamy kciuki za powodzenie, zwłaszcza że pojawiły się informacje o planach budowy również nowej komendy policji. W tym tygodniu gmina Nysa ponownie była koordynatorem działań w szeroko zakrojonej akcji Zima. To wspólny wysiłek wielu instytucji, aby w mroźnym okresie pomóc osobom w kryzysie bezdomności. Pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej, Straż Miejska czy wolontariusze monitorują między innymi pustostany i przypominają bezdomnym o możliwości skorzystania z noclegowni czy też posiłków. W czasie spotkania poruszono też temat potrzeby powstania Powiatowej Izby Wytrzeźwień. Spółka Nysa Sim kontynuuje nabór wniosków w trybie ciągłym o zawarcie umowy najmu lokali mieszkalnych budowanych w ramach inwestycji mieszkaniowej przy ulicy Wałowej. Osoby zainteresowane dostępnymi lokalami muszą złożyć wypełniony wniosek. Wnioskodawcy zostaną uszeregowani na liście najemców według ilości otrzymanych punktów. Osoby wyżej na liście będą miały pierwszeństwo w wyborze lokalu przed kolejnymi osobami na liście. Jeśli nadejdzie kolej danej osoby z listy, dokonuje ona wyboru wolnego lokalu, podpisuje umowę partycypacji. Budynek zostanie oddany do użytku w przyszłym roku. Szczegółowe informacje na temat naboru można uzyskać w siedzibie spółki przy ulicy Marcinkowskiego lub telefonicznie. We wtorek przedszkolaki z gminy Nysa zostały nagrodzone w plastycznym konkursie świątecznym pod tytułem Moja świąteczna opowieść, organizowanym przez Państwową Akademię Nauk Stosowanych w Nysie. Oprócz dyplomów i nagród rzeczowych, uczelnia przygotowała teatrzyk i zaprosiła do wspólnego tańca.
Wydarzenie zaszczycili swoją obecnością rektor pan Mariusz Kołosowski, burmistrz Nysy Kordian Kolbiarz oraz wizytator Kuratorium Oświaty w Opolu Małgorzata Makaryk. Studenci jazzu zapraszają też na coroczny koncert bożonarodzeniowy. W tym roku wydarzenie odbędzie się osiemnastego grudnia o godzinie osiemnastej w Nyskim Domu Kultury. Wysoki poziom gwarantowany. W Nysie szóstego grudnia rozbłysły iluminacje świetlne, które wprowadzają mieszkańców i turystów w magiczny nastrój świąt. Na głównych ulicach miasta pojawiły się tysiące kolorowych światełek, które zdobią drzewa, budynki i skwery. To coroczna tradycja, która cieszy oczy i serca, tworząc wyjątkową atmosferę zimowych wieczorów. W tym roku z powodu oszczędności nie doszły żadne nowe elementy do miśka, nyski czy też karocy, ale i tak na pewno warto się wybrać na spacer, by poczuć atmosferę nadchodzących świąt.